Na europejskich lotniskach koczują tłumy. Wiele lotów zostało odwołanych do Belgii, Hiszpanii, Portugalii i Francji, których porty lotnicze zmagają się ze strajkami pracowników, dołączyły Włochy. Sytuacja dotyczy linii Ryanair, EasyJet, Volotea, Malta Air i Crewlink.
Pełnił funkcję komendanta głównego policji tylko rok.
24. rocznica śmierci generała policji Marka Papały. Zginął od strzału w głowę na parkingu pod swoim mieszkaniem na warszawskim Mokotowie. Po latach motyw i tożsamość zabójcy to nadal znaki zapytania. Dziś w TVP1 dokument Sylwestra Latkowskiego Zabić Papałę. Adam Małysz prezesem Polskiego Związku Narciarskiego. Zastąpił na tym stanowisku Apoloniusza Tajnera, swojego dawnego trenera. Prezydent Andrzej Duda odznaczył Apoloniusza Tajnera Krzyżem Komandorskim Orderu Odrodzenia Polski.
Dzięki pana pracy to polskie narciarstwo jest rzeczywiście już w tej chwili na takim poziomie, który śmiało można nazywać poziomem światowym. No w skokach narciarskich absolutnym.
Dziś i jutro finał Solidarnej Paczki. To specjalna odsłona świątecznej akcji Szlachetna Paczka. Uchodźcy z Ukrainy dostają najpotrzebniejsze rzeczy. Ubrania, jedzenie, środki higieniczne i rzeczy do szkoły. W Otrębusach rywalizacja najlepszych kół gospodyń wiejskich o nagrodę pierwszej damy. Zwyciężczynię poznamy podczas nadchodzących dożynek prezydenckich. Alicja Pawlikowska, Panorama.